To historia ukraińskiej okrojonej strategii strefy zabijania i tego, jak rozbija ona rosyjską linię frontu od środka. Przejdźmy od razu do rzeczy, zaczynając od jednej liczby, która bezpośrednio pokazuje ogromny sukces Ukrainy. 1,45%. Tyle ukraińskiego terytorium zostało zajęte w latach od roku 2023 do roku 2025. Jednocześnie szacuje się, że Rosja poniosła około 1,2 miliona strat, w tym śmierć i ciężkie obrażenia. Straty sprzętowe są równie katastrofalne, ponad 16 100 pojazdów opancerzonych. A finansowy koszt dla państwa doprowadził do tego, że prezydent Rosji Władimir Putin ogłosił konieczność cięć wydatków wojskowych na rok 2026, po raz pierwszy od 10 lat. I to wszystko w samym środku aktywnego konfliktu zbrojnego. Pomyśl o tym przez chwilę. Rosja w zasadzie zrujnowała samą siebie, a wszystko, co dostała, to mniej niż 2% terytorium Ukrainy. W roku 2023 siły rosyjskie zdołały zająć marne 188 mil kwadratowych. Rok 2024 przyniósł lepsze rezultaty, około 1500 mil kwadratowych, ale to wciąż mniej niż 1% całkowitego terytorium Ukrainy. Do roku 2025 rosyjskie postępy zwolniły do pełzania czasem średnio zaledwie od 150 do 400 stóp dziennie, w kluczowych sektorach takich jak Kupiańsk i Pokrowsk. Dla porównania to wolniej niż natarcie aliantów podczas bitwy nad Sommą w I wojnie światowej, jednej z najsłynniejszych w historii przykładów wyniszczającego mielenia. A u podstaw niezdolności Rosji do przełamania obrony leży rewolucyjna ukraińska strategia strefy zabijania, koncepcja obronna, która fundamentalnie przekształciła to, jak prowadzi się współczesną wojnę. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ta strategia jest tak dewastująca, musimy zobaczyć, czym różni się od każdej wielkiej wojny XX wieku. Podczas I wojny światowej polem bitwy rządziły okopy. Żołnierze okopywali się, artyleria tłukła pozycje przez dni, a potem piechota wychodziła z okopów na ziemię, niczyją licząc na przełamanie pozycji wroga samą masą. Strefę zabijania wyznaczał zasięg karabinów maszynowych, może kilkaset jardów otwartego terenu, na którym atakujący byli narażeni. Jeśli udało się przebyć tę śmiercionośną przestrzeń, miało się szansę. Druga wojna światowa przywróciła mobilność do działań wojennych. Taktyka Blitzkriegu wykorzystywała działania połączone, w tym wczesne czołgi, lotnictwo i piechotę zmechanizowaną, by przebić linie obronne i wykorzystać wyłomy. Strefa zabijania stała się bardziej dynamiczna, ale nadal była mierzona w milach do kilku. Przewaga w powietrzu miała znaczenie, ale bliskie wsparcie lotnicze wymagało dedykowanych misji lotniczych i nawigatorów, naprowadzania lotnictwa na pierwszej linii.
Nawet podczas zimnej wojny, gdy NATO i Układ Warszawski stały naprzeciw siebie w Europie Środkowej, planowanie obrony koncentrowało się na warstwowych pozycjach. Obie strony budowały betonowe bunkry, przeszkody przeciwczołgowe i pola minowe, wszystko po to, by kierować wrogi pancerz do z góry wyznaczonych stref zabijania i zabijania, gdzie broń przeciwpancerna mogła go zwalczać. Były to statyczne, starannie zaplanowane pasy obronne. Ukraińska strategia strefy zabijania poszła w zupełnie innym kierunku. Dzisiejsza strefa zabijania nie jest stałą linią na mapie, ani kilkuset metrami otwartego terenu. To strefa o głębokości od 15 do 25 mil stałej wszechobecnej śmierci, która może uderzyć gdziekolwiek i kiedykolwiek z niemal idealną precyzją. A wszystko to dzięki najbardziej przełomowej technologii wojskowej od czasu karabinu maszynowego dronom. Pomyśl o ekonomii wojny powietrznej w XX wieku. Podczas II wojny światowej przeprowadzenie nalotu bombowego oznaczało budowę ogromnych bombowców kosztujących miliony dolarów, szkolenie załóg przez miesiące, organizację złożonych misji z udziałem dziesiątek lub setek samolotów i pogodzenie się z tym, że wielu nie wróci. Pojedyncza misja strategicznego bombardowania mogła angażować tysiące ludzi i dziesiątki milionów w sprzęcie. Przenieśmy się do dziś. Ukraiński żołnierz siedzący w zamaskowanym schronie może wypuścić drona FPV za $400, poprowadzić go 15 mil przez pole walki i zniszczyć rosyjski czołg wart 3 miliony dolarów. Cały proces trwa minuty. Ale co ważniejsze, operacja wymaga minimalnej obsady. Nie potrzebujesz załogi lotniczej, ogromnej logistyki ani rozbudowanego planu misji, żeby to zrobić. Wystarczy jeden dron i ponadprzeciętny operator dronów z aktualnymi informacjami z pola walki i szybkimi odruchami. Wszechobecność tych dronów uczyniła tradycyjne taktyki wojny okopowej całkowicie przestarzałymi. Późno dwudziestowieczna doktryna radziecka, którą odziedziczyły zarówno Rosja, jak i Ukraina, kładła nacisk na koncentrację sił w dużych, silnie ufortyfikowanych punktach oporu. Logika była prosta: zgromadź wojsko i sprzęt w dobrze bronionych pozycjach, a wytrzymasz ostrzał artylerii i ataki pancerne. Ale drony zmieniły wszystko. Do roku 2023 te skoncentrowane pozycje stały się pułapkami śmierci. Szerokie okopy, które kiedyś chroniły żołnierzy przed artylerią, stały się łatwymi celami dla dronów F8 FPV. Duże plutonowe schrony, które wydawały się nie do zdobycia, zamieniały się w masowe groby, gdy pojedynczy dron niosący granat mógł uderzyć z niemal idealną celnością. A strefa w rzeczywistości się rozszerzyła. Pamiętasz tę strefę od 15 do 25 mil z początku? Cóż, International Center for Defense and Security odnotowało, że strefa zabijania zaczynała się około od 3 do 5 mil od linii i potem powoli rosła wraz z poprawą technologii i wyposażenia. Co ważniejsze dla Ukrainy, dostrzegła ona tę zmianę szybciej niż Rosja i całkowicie przeprojektowała swoją strategię obronną.
Zamiast z góry wyznaczonych fortyfikacji i statycznych linii obrony, jak francuska linia Maginota czy niemiecki wał atlantycki, Ukraina zbudowała przesuwającą się adaptacyjną linię frontu, która maksymalizuje śmiercionośność wojny dronowej, jednocześnie minimalizując podatność na uderzenia. Oto jak to działa w praktyce. Nowy system umocnień Ukrainy rozciąga się na ponad 1200 mil w obwodach donieckim, charkowskim i dniepropetrowskim. Ale nazywanie tego linią jest mylące. Trafniej jest myśleć o tym jak o warstwowej sieci stref zabijania. Pierwsza warstwa składa się z min przeciwpancernych i przeciwpiechotnych sieci cienkich metalowych drutów zwanych putanka, które spowalniają ruch piechoty, oraz rowów przeciwczołgowych z drutem kolczastym na dnie, by uniemożliwić żołnierzom wykorzystywanie ich jako osłony. Potem pojawiają się zęby smoka, betonowe tetraedry połączone grubymi metalowymi linami i oplecione wieloma rzędami drutu kolczastego. Wszystkie te przeszkody mają nie zatrzymać sił rosyjskich, lecz je spowolnić i skierować do z góry wyznaczonych korytarzy. I tam zaczyna się prawdziwe zabijanie. Za tymi przeszkodami Ukraina rozmieściła gęstą sieć mikroumocnień. To małe zamaskowane stanowiska, w których operatorzy dronów działają w grupach zaledwie kilku żołnierzy. Są też rozproszone często w środku, jest tylko jeden żołnierz jako obserwator lub operator, ale każde jest wyposażone w wiele typów dronów, które mogą obejmować zasięgi do 15 mil. To rozproszenie jest kluczowe. W tradycyjnej wojnie znalezienie i zniszczenie stanowiska dowodzenia albo pozycji artylerii mogło sparaliżować cały sektor. Ale gdy twoja sieć obronna składa się z setek małych, niezależnych komórek, z których każda potrafi wezwać uderzenia na ogromnych dystansach, nie ma jednego punktu krytycznego. Rosja może zniszczyć jedną pozycję jednego dnia, dwie następnego, może kilkanaście w ciągu tygodnia. Ostatecznie nie ma to znaczenia, sieć się adaptuje, inne komórki przejmują zadania, a strefa zabijania pozostaje śmiercionośna. Zdolność do monitorowania tej przesuwającej się linii frontu wynika z zaawansowanej ukraińskiej sieci rozpoznania dronowego. W przeciwieństwie do dwudziestowiecznej wojny, gdzie zbieranie informacji wymagało samolotów wysokiego pułapu lub satelitów, siły ukraińskie mogą utrzymywać stałą obserwację, używając tanich, komercyjnych dronów. Jak wyjaśnił jeden z ukraińskich operatorów, drony światłowodowe mogą filmować z wysokości pół metra nad ziemią, co znacznie ułatwia wykrywanie celów niż pułap od 300 do 600 metrów wymagany dla systemów ze skrzydłem stałym. Ta stała obserwacja umożliwia najbardziej rewolucyjną ukraińską zmianę taktyczną, mobilną wojnę uderz i uciekaj wspieraną przez roboty naziemne.
To właśnie tutaj Ukraina naprawdę wyprzedziła tradycyjne myślenie wojskowe i być może każdą inną armię na świecie. Do końca roku 2025 Ukraina ma być gotowa do rozmieszczenia 15 tysięcy bezzałogowych pojazdów naziemnych. Pomyśl, co to oznacza. To nie są tylko zdalnie sterowane zabawki. To zaawansowane platformy robotyczne, które mogą przenosić do 660 funtów amunicji lub zaopatrzenia, ewakuować rannych pod ostrzałem, stawiać miny, dostarczać ładunki wybuchowe do umocnionych pozycji, a nawet montować karabiny maszynowe do ognia zaporowego. Wpływ na ukraińską taktykę był ogromny. W grudniu roku 2024 siły ukraińskie przeprowadziły pierwszy na świecie w pełni bezzałogowy szturm na rosyjskie pozycje, używając wyłącznie robotów naziemnych i dronów FPV, bez udziału ludzkiej piechoty w bezpośrednim natarciu. Do lipca roku 2025 siły ukraińskie wzięły rosyjskich żołnierzy do niewoli, nie wysyłając żadnej piechoty, polegając wyłącznie na dronach i naziemnych systemach robotycznych. To tworzy sztuczną obecność na polu walki bez narażania realnych żołnierzy. Zamiast wysyłać żołnierzy do strefy zabijania, by utrzymywali pozycje lub prowadzili szturmy, Ukraina może wysyłać roboty, które przemieszczają zaopatrzenie, sprawdzają teren pod kątem zagrożeń i zwalczają cele, podczas gdy operatorzy pozostają bezpiecznie w ukrytych stanowiskach kilometry dalej. Gdy Rosja niszczy jednego z tych robotów, Ukraina traci sprzęt, nie życie. Matematyka wyniszczenia przesuwa się dramatycznie na korzyść Ukrainy. Ale oto, co czyni ukraińską strategię naprawdę genialną: tempo innowacji. We współczesnej wojnie przewaga technologiczna jest mierzona nie w latach, ani nawet miesiącach, lecz w tygodniach. Rosja wprowadziła drony światłowodowe wiosną roku 2024 i natychmiast trafiły one na nagłówki jako kolejna niepokonana broń. W przeciwieństwie do tradycyjnych dronów sterowanych radiowo, drony światłowodowe ciągną za sobą cienki przewód podczas lotu, łącząc je bezpośrednio z operatorem. To czyni je odpornymi na zakłócanie walką elektroniczną i zapewnia krystalicznie czysty obraz wideo aż do uderzenia. Analitycy wojskowi na całym świecie uznali to za potencjalnie przełomową adaptację, powrót do analogowych rozwiązań, która dałaby Rosji decydującą przewagę. Ukraina odpowiedziała, przechwytując rosyjskie drony światłowodowe, odtwarzając je metodą inżynierii wstecznej, identyfikując ich słabości i budując lepsze wersje w ciągu miesięcy. Do lata roku 2024 ukraińskie firmy takie jak 3D Tech zaczęły rozwijać własne drony światłowodowe. Ale nie skopiowały po prostu rosyjskich konstrukcji, ulepszyły je radykalnie.
Ukraińscy inżynierowie zastąpili ciężkie ramy Rosji lekkim włóknem węglowym, znacząco poprawili konstrukcję szpuli, by zmniejszyć opór i tarcie, zoptymalizowali rozkład masy dla lepszych właściwości lotnych i opracowali systemy zdolne sięgać od 15 do 25 mil, znacznie przekraczając ówczesne możliwości Rosji. Co istotne, ten zasięg pokrywał się z rozwojem strefy zabijania w formie, jaką widzimy dzisiaj. Ukraińskie drony światłowodowe stały się lżejsze, szybsze i bardziej niezawodne i mogły trafiać cele na większych dystansach niż ich rosyjskie odpowiedniki. Co więcej, Ukraina zbudowała ogromne krajowe moce produkcyjne, ponad 200 firm pracuje dziś nad rozwojem dronów, a dziesiątki modeli zostały zatwierdzone do użytku wojskowego. Ten zdecentralizowany, konkurencyjny ekosystem zapewnia stałą innowację, ponieważ firmy ścigają się, by tworzyć lepsze, tańsze i skuteczniejsze systemy. Ten wzorzec powtarza się w każdej domenie wojny. Rosja opracowuje nową taktykę lub technologię, Ukraina ją analizuje, adaptuje i wdraża ulepszoną wersję szybciej niż Rosja jest w stanie zwiększyć skalę produkcji. To cykl innowacji, który wzbudziłby zazdrość Doliny Krzemowej, z tą różnicą, że pętla sprzężenia zwrotnego odbywa się na aktywnym polu walki, gdzie lekcje mierzy się życiem uratowanym lub straconym. I tutaj ukraińska strategia strefy zabijania staje się czymś znacznie większym niż tylko zestawem taktyk obronnych jednego państwa. Przekształca globalne myślenie wojskowe i potencjalnie redefiniuje zachodnie strategie obronne na dekady. Państwa NATO otwarcie przyznają, że muszą uczyć się od Ukrainy, a nie odwrotnie. Duńska premier Mette Frederiksen ujęła to dosadnie. Jedynym ekspertem na świecie, jeśli chodzi o zdolności antydronowe, jest teraz Ukraina, ponieważ walczą z rosyjskimi dronami niemal codziennie. Musimy wziąć wszystkie doświadczenia, całą nową technologię, całą innowację z Ukrainy i włączyć to do własnego dozbrajania. Polski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski wyraził to jeszcze bardziej bezpośrednio. To Ukraińcy będą szkolić nas, jak przeciwstawić się Rosji, a nie odwrotnie. To oznacza fundamentalne odwrócenie tradycyjnej relacji między NATO a Ukrainą. Przez dekady NATO próbowało doprowadzić Ukrainę do standardów sojuszu poprzez programy szkoleniowe i reformy wojskowe. Teraz po 3 latach najbardziej intensywnej wojny dronowej w historii kraje NATO idą do szkoły ukraińskich taktyk. We wrześniu roku 2025 po rosyjskich wtargnięciach dronów w polską przestrzeń powietrzną Polska i Ukraina ogłosiły plany, by Ukraina zapewniała szkolenie antydronowe w Polsce. Wielka Brytania masowo produkuje drony przechwytujące opracowane we współpracy z Ukrainą. Rumunia ujawniła plany wytwarzania dronów w partnerstwie z ukraińskimi firmami na potrzeby krajowe i potencjalny eksport do sojuszników z NATO.
Nawet Stany Zjednoczone, dominująca potęga militarna świata, podobno negocjują przełomową umowę na pozyskanie sprawdzonej w boju ukraińskiej technologii dronowej. NATO ustanowiło w Polsce Joint Analysis Training and Education Center specjalnie po to, by wykorzystywać lekcje w czasie rzeczywistym z konfliktu ukraińskiego. Sojusz zasadniczo przemyśliwuje swoją doktrynę obrony powietrznej, koncentrując się na rojach tanich dronów uderzeniowych zamiast na drogich pociskach i myśliwcach. Dotychczasowa metoda wystrzelenie pocisku Patriot za 4 miliony dolarów lub wykonanie wylotu MF-35, by strącić drona za 400 dolarów, jest po prostu ekonomicznie nie do utrzymania. Szersze konsekwencje są oszałamiające. Ukraina pokazała, że mniejsze państwa mogą rzucać wyzwanie większym przeciwnikom w kluczowych technologiach wojskowych, jeśli działają szybciej, stale innowują i integrują sektor prywatny ze strategią obronną. Tradycyjny zachodni model pozyskiwania uzbrojenia, który potrzebuje lat, a nawet dekad, by wprowadzić nowe systemy poprzez sztywne procesy biurokratyczne, został całkowicie wyprzedzony przez ukraiński, napędzany polem walki cykl rozwoju, w którym usprawnienia mierzy się w tygodniach. Były naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, Walerij Zalużnyj, przewidywał, że przyszłe wojny wygrają kraje, które skupią zasoby na dronach, walce elektronicznej i sztucznej inteligencji. Wojna rosyjsko-ukraińska stała się największym na świecie poligonem live fire dla tych technologii, a każda potęga militarna obserwuje uważnie i dostosowuje swoje doktryny na podstawie ukraińskich innowacji. Nawet Chiny badają, jak tanie systemy bezzałogowe mogą rzucać wyzwanie drogim tradycyjnym siłom. Tajwan analizuje, jak ściany dronów mogą bronić przed desantami amfibijnymi. Izrael analizuje, jak systemy robotyczne mogą ograniczać straty w wojnie miejskiej. Lekcje z ukraińskiej strategii strefy zabijania rozchodzą się globalnie, potencjalnie przekształcając to, jak każde państwo myśli o obronie. Ale być może najważniejsza lekcja jest taka: ta przewaga technologiczna we współczesnej wojnie jest tymczasowa i krucha. Liczy się nie to, kto ma najlepszy sprzęt na początku konfliktu, lecz zdolność do szybszej adaptacji niż przeciwnik, do innowacji pod presją, do szybkiego ponoszenia porażek i jeszcze szybszego uczenia się oraz do stworzenia podejścia obejmującego całe społeczeństwo, które wykorzystuje cywilną innowacyjność do celów wojskowych. Ukraińska strategia strefy zabijania działa nie dlatego, że ukraińskie drony są koniecznie lepsze od rosyjskich w bezpośrednim porównaniu 1 do 1, lecz dlatego, że Ukraina zbudowała cały ekosystem przemysłu wojskowego. Koncentracja niezależnych firm, które łączą dane zasoby i otrzymują informacje zwrotne, praktycznie w czasie rzeczywistym z faktycznych sytuacji bojowych, oznacza, że mogą iterować i ulepszać się szybciej niż scentralizowany biurokratyczny rosyjski kompleks przemysłowo-obronny.
Każdego dnia ukraińscy inżynierowie otrzymują informacje zwrotne od operatorów na pierwszej linii o tym, co działa, a co nie. Co tydzień pojawiają się w polu nowe modyfikacje dronów. Co miesiąc wyłaniają się nowe możliwości, które nie były możliwe miesiąc wcześniej. To tworzy narastającą przewagę, która rośnie z czasem nawet gdy Rosja desperacko próbuje dotrzymać kroku. Rosja uczy się, że nie da się siłą przebić przez nowoczesną strefę zabijania. Nie da się jej zalać artylerią, gdy drony wykrywają twoje działa i uderzają w nie, zanim zdążą się przemieścić. Nie da się używać masowego pancerza, gdy każdy czołg, który wjeżdża do strefy, staje w obliczu dziesiątek dronów FPV. Nie da się polegać na walce elektronicznej, gdy drony światłowodowe są odporne na zakłócanie. Nie da się nawet bezpiecznie zaopatrywać wojsk na pierwszej linii, gdy trasy logistyczne sięgające 20 km za linię są pod stałą obserwacją i atakiem. Strategia strefy zabijania w zasadzie postawiła cały koncept działań ofensywnych na głowie. W tradycyjnym myśleniu wojskowym to strona atakująca ma inicjatywę, wybiera kiedy i gdzie uderzyć, zmuszając obrońcę do rozproszenia sił, by pokryć wszystkie możliwe podejścia. Ale w wojnie nasyconej dronami to obrońca ma doskonałą świadomość pola walki i może natychmiast skoncentrować przytłaczającą siłę ognia na dowolnym punkcie, bez przemieszczania choćby jednego żołnierza. To geniusz Ukrainy, zamiana preferowanych przez Rosję taktyk w strategiczne słabości. Rosja świetnie czuje się w wojnach, na wyniszczenie wrzuca ogromne zasoby, w problemy aż pękają. Ale co się dzieje, gdy każdy żołnierz, każdy czołg i każda armata, które rzucasz do ofensywy, wchodzi do strefy zabijania, gdzie nie mierzy się z przeciwną piechotą, lecz z wszechobecną siecią autonomicznych systemów uzbrojenia zdolnych uderzać z dowolnego kierunku i o dowolnej porze? Dostajesz dokładnie to, co widzieliśmy przez ostatnie 3 lata, najwolniejszą i najkosztowniejszą ofensywę w nowożytnej historii wojskowości, gdzie Rosja wymienia milion strat na procent terytorium, gdzie generałowie wysyłają falę za falą żołnierzy do tego, co sami nazywają maszynką do mięsa, gdzie koszt ekonomiczny wojny drenuje rosyjskie rezerwy, podczas gdy ukraińska strategia obronna wymaga ułamka zasobów. I oto naprawdę przerażająca dla Rosji część, ta przewaga strefy zabijania nie jest statyczna. Ona rośnie. Co miesiąc ukraińskie drony mogą stawać się lepsze, tańsze i liczniejsze. Co miesiąc na pole walki trafia więcej robotów naziemnych, zmniejszając zapotrzebowanie na ludzką piechotę. Co miesiąc coraz więcej państw dzieli się technologią i taktykami z Ukrainą, podczas gdy Rosja staje się coraz bardziej odizolowana. Ukraina zaczynała praktycznie nie mając przemysłu dronowego, by zakończyć na zbudowaniu ponad 5 milionów dronów w roku 2025. Rosja o tym wie. Dlatego Kreml aktywnie naciska na negocjacje, które zamroziłyby konflikt i dały im terytorium, którego nie zdołali zdobyć militarnie.
Rozumieją, że czas nie działa na ich korzyść, że z każdym miesiącem ukraińskie przewagi obronne rosną, a rosyjska zdolność ofensywna eroduje. Pamiętaj, Rosja zaczęła tę wojnę z około 900 tysięcy aktywnych żołnierzy. Teraz poniosła 1,2 miliona strat. W praktyce przepuściła przez front całą swoją przedwojenną armię i musiała rekrutować, mobilizować albo przymuszać do służby zupełnie nową armię i jeszcze więcej. A ta nowa armia coraz częściej składa się z ludzi zdesperowanych, skrajnie zmotywowanych albo kierujących się ukrytymi motywami, aż po ukraińskich agentów ruchu oporu, włącznie którzy celowo przenikają do rosyjskich sił, by sabotować operacje od środka. Budżet obronny Rosji na rok 2025 osiągnął zdumiewające 40% wydatków rządowych, poziomy niewidziane od szczytu zimnej wojny. A jednak, mimo tej ogromnej inwestycji, rosyjski kompleks wojskowo-przemysłowy praktycznie załamał się jako branża eksportowa. Wszystko, co Rosja produkuje, musi zostać w kraju, tworząc gospodarczą spiralę śmierci, w której produkcja wojskowa pożera coraz większe części produktu krajowego brutto, nie generując przychodów. Tymczasem ta sama produkcja wojskowa opiera się na kolei, by transportować sprzęt na linię frontu. Te same linie kolejowe są coraz częściej celem ukraińskich operacji sabotażowych. Czołgi i amunicja stoją w magazynach bezużyteczne dla frontu, bo pociągi nie mogą ich bezpiecznie dostarczyć. A nawet gdy sprzęt dociera na pierwszą linię, wjeżdża do strefy zabijania, gdzie czekają drony. To kulminacja strategii Ukrainy, system obronny, który aktywnie degraduje zdolność Rosji do prowadzenia wojny, narzucając nie do utrzymania koszty na każdą operację ofensywną. To wojna na wyniszczenie, postawiona na głowie, gdzie liczebnie mniejszy obrońca zadaje nieproporcjonalne straty rzekomo silniejszemu napastnikowi. A świat to zauważa. Jeśli Ukraina potrafi przez 3 lata i nadal powstrzymywać nuklearne supermocarstwo dzięki innowacjom technologicznym i adaptacyjnym taktykom, przyszłe konflikty będą wyglądać znacznie inaczej niż to, co widzieliśmy przed rokiem 2022. Dzięki za oglądanie. Aby zobaczyć, jak ukraiński ruch oporu uzupełnia tę strategię strefy zabijania poprzez operacje sabotażowe setki mil za rosyjskimi liniami, sprawdź naszą poprzednią analizę o ukraińskiej wojnie w cieniu. I żeby być na bieżąco z tym, jak wojna dronowa nadal przekształca nowoczesną doktrynę wojskową, subskrybuj The Military Show, codzienne materiały o globalnej geopolityce i analizie wojskowej.